Słuchajcie, szalony przechodzi samego siebie. On wczoraj pokazał tak naprawdę, jaki jest. Jak nie ma reżysera jego, jak kamery są włączone wtedy, kiedy on chce i tak dalej. Jego konfrontacja ze mną, no poległ, ale on pokazał tak naprawdę, jaki jest. Pokazując też, mówiąc o tym moim masturbacji, kiedy byłem w depresji, kiedy kompulsywnie jadłem jedzenie, fast foody oraz masturbowałem się, żeby poczuć tą przyjemność tej depresji w momencie, kiedy wszystko było czarno-białe, kiedy nie sprawiało mi przyjemności nic, dosłownie tylko to. I to było takie błędne koło, bo oczywiście to uczucie przychodziło, zaraz odchodziło i znowu chciało tego uczucia, bo to była jedna rzecz, która sprawiała mi tą radość. No i niestety stała się taka rzecz, a się stała. No i zerwałem sobie ścięgno, ale jaki był cel w ogóle tego? Bo to ani mnie nie obraża, bo to jest sytuacja, w której jest wiele osób. Bo do mnie pisaliście, że też tak macie. I szalony, nie obrażasz mnie, pokazujesz tylko siebie, jak